Nosisz maseczkę na twarzy? W niektórych sytuacjach może to pogarszać Twoją zdolność w podejmowaniu decyzji. Tak wynika przynajmniej z badania przeprowadzonego przez zespół naukowy z Uniwersytetu Queensland w Australii, który przeanalizował blisko 3 miliony ruchów szachowych wykonanych przez ponad 1000 szachistów z 18 krajów. Biorący udział w badaniu zostali podzieleni na dwie grupy. Jedną grupę stanowili szachiści w maseczkach na twarzy, a drugą stanowili szachiści bez maseczek na twarzy. Okazało się, że właśnie ta grupa szachistów, która grała, rozgrywała kolejne partie właśnie z maseczką na twarzy, miała problemy w tym, aby się skoncentrować, aby podjąć odpowiednią decyzję na szachownicy. Spadek ich poziomu gry związany był raczej z niewygodą powodowaną przez maseczki niż z efektami fizjologicznymi. Jednak z czasem ludzie się adaptowali. To coś, o czym pamiętać powinni przedstawiciele zawodów związanych z nauką, technologią, inżynierią czy matematyką, a także innych specjalności, które wymagają doskonałego działania pamięci roboczej. Obejmuje to więc także tłumaczy, artystów, kelnery czy nauczycieli, mówił autor badania dr David Smerdon. W moim odczuciu, niezależnie od tego, czy noszenie maseczki pogarszało zdolność myślenia ze względów fizjologicznych, czy też ze względów niewygody noszenia jej na twarzy, to faktem jest to, że rzeczywiście pogarszało ono myślenie szachistów. Zresztą o licznych badaniach mówiących o tym, że noszenie maseczki na twarzy może nam zaszkodzić, nie ma nawet sensu co wspominać. Nawet nie tak dawno jedno z badań pokazało, że u ponad połowy osób noszących maseczki na twarzy może wystąpić trądzik, zapalenie skóry czy swędzenie.